Swagger down the street with your red lips and
Dobry wieczór, z tej strony Mati Smotor Strzelanki. Zapraszam na piąty odcinek z gry The Finals. Gram sobie tryb Terminal Attack, dokładnie tak. Także odpalam już gierkę, The Finals. Już uruchamiamy The Finals.
Nie, 19-latka zagrał.
No, słyszałam właśnie, ale to nie był.
Taki pewny siebie.
No, no.
Nie, zresztą nie dał się, wiesz, nie wystraszył się, nie tego,
No, no. O, ten co idzie, nie? A to w jakiej on jest zespole?
Jakiejś Polonii chyba.
Aha, i wszyscy przyjeżdżają teraz tam, tak?
No.
Zobaczę tylko.
Dobry
Już wiem, już Blizera muszę dać, dobra.
I 19 lat chyba i gra we Włoszech i już jest w reprezentacji.
No.
To znaczy, że jest talent.
Także nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, z dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym odcinkiem z gry The Finals, bo to mi motywuje do działania i tworzenia filmów, dokładnie tak, z tej gry i innych gier na kanale i live'ów. Gdy też mój cel, czy 500 subskrypcji do końca czerwca tego roku, dokładnie tak. Zachęcam was też do obserwacji mnie na mediach społecznościowych, TikToku, Instagramie, Snapchacie, gdzie wszystkie podane wszystkie linki w opisie pod odcinkiem z gry The Finals, mojego TikToka, Instagrama, oczywiście i do Snapchata również będzie podana nazwa, nie? To jest nasza serdeczna grupę widzowie Matiego na Discordzie, gdzie też podałem link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry The Finals. To jest nasza serdeczna grupa dla widzów kanału Mati Sumata Strzelanki, do której będzie też podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry The Finals. Też zapraszam serdecznie e-mail mateuszkuta@wp.pl, to skontaktować, czy tam kierować się też podane oczywiście w opisie pod odcinkiem z gry The Finals. Także życzę miłego oglądania. Ruszamy, moi drodzy. Nie będzie jakiś śmieszny odcinek długi.
On taki naprawdę jest w takich bramkach chyba tak podrzucają, to jest kurwa tak przemądrzały.
Nie, długi nie będzie. The Finals się uruchamia trochę długo, ale musimy poczekać cierpliwie. Bo się kręci coś, ładuje, niestety. To nowy sezon trzeci.
19 lat, to tak samo jak ta kurwa no właśnie. Ta nasza. 23. I jest koroną gwiazd.
To 18, 19, dobra, to już zaczęła zdobywać.
Co tak długo ładuje? Czekajcie na... Mam nadzieję, że to będzie działać, bo przed chwilą nie działało w ogóle.
Strasznie, naprawdę strasznie.
No, załadowało w końcu.
Introducing Season 3.
Wait, June, weren't we supposed to be back in the usual arenas after the reboot?
Is that a samurai over there? I mean, we expected Kyoto, but this is not the 22nd century version. Maybe it's from the AI. Shall we jump in?
Yep, let's go.
Here we go, contestants. Terminal Attack is back, and it looks like it's here to stay.
Plus, our ranked play has changed. Contestants will now be playing Terminal Attack to rise through the leagues.
There's also a new World Tour on the books. It's a series of limited time tournaments and events scheduled throughout the season.
Not to mention some new weapons and a new specialization. That'll mix things up.
And the Battle Pass is overloaded with prizes.
Get ready, get set, get in there, contestants. Season 3 of the finals starts now.
Dobra, to gramy, moi drodzy, jedziemy z gierką. Play. Jedna rundka. Terminal Attack tryb, tak jak mówiłem, Terminal Attack gramy, ten tryb właśnie. Także uruchamiamy, robimy jedną gierkę tego trybu i na tym koniec odcinka się z The Finals, ok? No. Co ty, Ignacy, mi piszesz?
Naprawdę.
Ignacy, czy ty nie wiesz o tym, że ten mecz dopiero się zaczyna? No dopiero mecz Serbii z Anglią się zaczyna, dopiero 21. To Słowenii z Danią ci chodzi, tak? Dobra. Słowenia. Ignacy mi wszystko myli.
Nie ma to
Ja już słyszałam. Sławek już szukał, ja nie
Nie, dwa razy się wysłałem.
Nie, Sławek już szukał, ale
Chyba Medeksem było dobrze.
No
No fajna, nie? Taka była.
Okay, folks, it's the big show. It's what we've all been waiting for. It's the final round.
Jedziemy, moi drodzy. Ignacy, nie męcz mnie tym pisaniem, bo jeju. Ach, Ignacy. Ach, ten Ignacy mnie dobije czasami. Za dużo pisze do mnie. Nawet jak gram, robię teraz odcinek, to mi już do mnie pisać. No ja nie mogę, no.
All right, the High Notes up against the Boundless.
O, bo ja nie mogę. Już się boję, co będzie robił Ignacy w wakacje, też mnie non-stop wypisywał.
Watch closely, folks. They're ready.
Dobra, gramy, moi drodzy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Znaczy dobrze.
Here we go, round one of Terminal Attack.
Już Ignacy, daj mi spokój z pisaniem, bo naprawdę to pisanie z tobą to w ogóle
Excitement is in the air and the stakes are high. Two teams, one decryption key, and no mid-round respawns.
męczy mnie.
Jak mówię,
Masz. Co się stało? Jeszcze raz. Coś nas wyrzuciło z gry. No, coś nas wyrzuciło z gry. Oby teraz zadziałało.
Samochody.
A te oświetlenie schodowe LED
Tylko ja powiedziałem, że na razie
No teraz załadowało.
wolę. Nie, ona tam
Oprawa schodowa Stany.
po prostu podchodzę do wniosku, Magda mówi, jak mam wydać 500 zł na jakąś gównianę, to wolę poczekać, wydać jeszcze 500 zł i zrobić do a na tą chwilę wezmę bułę taką myśleczkę okrągłe.
Ja lubię okrągłe, to
Statki trzeba kupić.
Mhm. Gierkę gram i koniec na dziś, dobra. Ta gra tylko w tym jednym terminalu, ten tryb i koniec na dzisiaj.
Za złote, nie wiem,
Nie?
Bo za tydzień już niedzielę bym chciał iść do późna, bo już nie będę musiał wstawać. No tak, za tydzień już tak, bo wakacje.
Okay, folks, it's the big show.
No właśnie.
It's what we've all been waiting for. It's the final round.
No jak będę się pisałem SMS-a, to
Nie no dobra, zobaczę, jakie to zakupy, jak ja akurat kupię po nocy.
Dobra, heavy pogramy.
słuchaj, prędzej mówi, że nie.
Mhm.
No właśnie.
Albo gramy takim zestawem. Czemu nie? Możemy takim zestawem pograć. Ignacy, <laughs> nie dobijesz chyba.
Here we go. The Powerhouses versus the Shock and Awe.
Ignacy. Nie mogę. Lot nie wypisuję.
Let's get this started.
O, no super.
I got the key.
Super. Ignacy też był ze Słowenii. No. Ja też za Słowenią byłem. Wolę Słowenię bądź jakąś Adanię.
Gotta reload.
Las Vegas, jakaś mapa, 2032 rok.
Viewers, I hope you're ready for some high-stakes action, as we're here for round one of Terminal Attack.
Fajna ta mapa, no, podoba mi się taka inna. Fajna jest The Finals ta destrukcja.
Contestant down, and with that, we have our first elimination of the match.
To mi się podoba w tej grze, ta destrukcja jest taka fajna, no.
Boy, oh boy, are we in for a treat today.
And that's just the start.
The attackers have been whittled down to their final contestant, folks.
Nie, to z produktami, tylko same ale
Dostałem.
to tylko konserwacja, nie? Bo jak robisz to, to jest
Yikes! The attackers didn't even get a chance to start the decryption.
Zabił mnie, najgorzej.
Round over.
Ta gra i koniec na dzisiaj, ok? Więcej nie gram.
Zauważałem, w życiu zauważałem, jak się spotkali, to klawiaturę rozpoczęli. Druga działalności
Next up, round two.
Even though this mode came from CNS, I have to admit it's quite exciting.
Nie? Dobra, walczymy. Gdzie tą kartę mam rzucić? Się zastanawiam. Ostatni raz się muszę spać 22. Ostatni raz! Jak się cieszę, nie? Wiecie o tym? Bardzo się cieszę, niezmiernie się cieszę.
Only one attacker left standing.
Gdzie oni są?
It's all on their shoulders now.
To ja nie wiem. Nie, dedniemy!
Throwing some goo!
Dedłem.
And that's a full wipe.
Nie wiedziałem, co tu się dzieje.
What a statement by the defenders.
Nie wiedziałem, co mam tu zrobić. To zginąłem. Aj.
Got it. Go, go, go!
Dobra, walczymy. Mam nadzieję, że teraz nie przegramy. Bierzcie wy ten klucz. Ja nie biorę tego klucza.
Decryption key picked up.
Time to prepare. Grid ready. 1, 2, 3.
All right, folks, round three on the way.
And the action resumes. We have a new round just starting.
Znaczy dobrze, że nie ma obrażeń od upadków The Finals. Że spadacie, to nie macie obrażeń upadków, tak jak Apex Legends. No prawie go zabiłem. Prawie go zabiłem. Prawie. Ale pech, prawie go zabiłem, widzieliście to? Prawie.
I've got the key!
Prawie go zlikwidowałem. Niewiele zabrakło. Do szczęścia.
The attackers are in a tough spot. They're down to their last contestant.
Taking damage!
Round over. The defenders wiped the attackers before they could even make their move. We like to switch things up at the finals. Our attackers will now be the defenders.
Na 15 jak dzwoni. No siema, Karola.
Siema, jak tam?
A dobrze. Wszystko dobrze. Super.
Jutro ostatni.
Tak, ostatni trening, tak, dokładnie, no. A jutro ostatni trening. I nie chcę wierzyć, nie?
No.
Ja nie mogę. Ty jedziesz na obóz do Słowa, Karola?
Nie.
Nie jedziesz, ok. Ja jadę.
Ja następnym
A następnym? Następnym? A, okej.
And we're kicking off round four.
The pressure's mounting.
W następnym roku pojedziesz?
If the attackers win here, they'll be declared our victors.
A, okej, dobrze. Okej, Karola, dobrze. Dobrze, dobrze. Ach, ten czas ucieka, nie? Wakacje zaraz. Właściwie już za chwilę wakacje.
dwa.
No.
Jak ten czas Ja nie mogę się nie chcę wierzyć, że już był wrzesień, a już jest czerwiec.
The last defender needs to be counted before jumping into any danger now.
No.
The attackers seal the deal with a win in the final round, taking home the grand prize.
No widzisz, ten czas tak prędko leci.
No.
The powerhouses flexed their muscles and powered their way to victory in this match.
Ten czas tak prędko leci. No.
On behalf of all of us here at the Finals, thanks for watching.
Dokładnie tak. No. Czekaj, muszę się na chwilę pożegnać z widzami. Drodzy widzowie, to koniec tego live'a, znaczy to koniec tego odcinka z The Finals 5, gdzie graliśmy tryb Terminal Attack. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Był bardzo krótki, ale myślę, że fajny. Życzę wszystkim dobrego wieczoru, dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić sobie subskrypcji, dzwoneczkę, łapki w górę pod tym odcinkiem z The Finals. Mam nadzieję, że bo to nie motywuje do działania w filmów, na przykład z tej gier, z tej gry właśnie. No i też mogę ci cel 500 subskrypcji do końca czerwca tego roku, że dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia jutro na live z gry Fortnite i odcinku z tej gry również. <clears throat>